Siemaneczko, z tej strony Amator. Polecimy sobie upadek czempiona, rangę podziemi koszmarnych pięćdziesiątą drugą. Sprawdzimy naszą czarodziejkę. Mam już ten unikatowy hełm na Meteor. Oczywiście słabe rolki mi wypadły, niestety. I aktualnie naszą czarodziejkę przed chwilą tutaj przerabiałem, więc może się okazać, że będzie miała trochę za mało przeżywalności, ale to mówię, zobaczymy, jak to wyjdzie. Jestem ciekaw, czy będę taką czarodziejką w stanie biegać mm, setne rangi bez problemu. Zobaczymy. Na razie wygląda to dość obiecująco, ale do setnej rangi jest bardzo daleko. Oczywiście, tak jak wam mówiłem, mm, w opisie buildu na ten meteor nie są nam potrzebne niektóre przedmioty z Duriela, których aktualnie nie posiadam. Więc mm, dzisiaj chyba pierwsze, pierwsze Duriele zaczniemy robić. Może się poszczęści i wypadnie. I wypadnie nam X-Fal, bo to on nam da najwięcej obrażeń aktualnie. X-Fal, czyli ten pierścień, który powoduje, że jeżeli przeciwnik ma obrażenia w czasie na sobie, to mm, czasami jest, jest szansa, że on po prostu będzie wybuchał. I zadaje wtedy dość sporo obrażeń, obrażeń w porównaniu do naszej ściany ognia i do naszych obrażeń, więc stamtąd bierze się duża część po prostu siły naszej czarodziejki. Następnie mm, mm, ten unikat na teleport, tą zbroję nieskończonego, wymienilibyśmy na piętno duszy z powodu tego, że tam jest lucky hit, a my, czyli szczęśliwy traf, a my naszą konfigurację chcemy opierać na szczęśliwym trafie. Tak jak wam mówiłem w opisie buildu. Aktualnie ten build się sprawuje dość dobrze, fajnie się nim farmi. Miał on swoje gorsze i lepsze momenty w rozgrywce. Na początku było trochę słabo, rozkręcił się od takiego pięćdziesiątego, sześćdziesiąty, sześćdziesiąty, sześćdziesiąty piąty poziom, jak już zdobyłem te mm, starożytne przedmioty, to wtedy był nagle taki wielki, fajny buścik. Oj, tutaj nie, nie wziąłem kamienia, <laughs> zapomniałem o tym kamieniu, przez to, że tutaj do was gawędzę. Mm, będę musiał się po niego wrócić, no trudno. Zaraz się wrócimy, wybaczcie mi. Chcę po prostu nagrać wam ten gameplay. A myślę, że lepiej gameplay się nagrywa, niż jak coś mówię po prostu w tle, jakieś głupoty, niż jak mm, po prostu byłaby czysta gierka. Myślę, że tak jest o wiele, o wiele przyjemniej się coś takiego ogląda, jak ktoś już decyduje się zobaczyć odklejoną czarodziejkę.
Mm. No nic, teraz problem jest w tych dungeonach taki, że tutaj jak już się zdobędzie te dziewięć dwa pięć przedmioty, bo już takie sobie wyfarmiliśmy wczoraj, po prostu z kolegą odpaliliśmy dungeon dziewięćdziesiątkę rangę i żeśmy stwierdzili, taką strategię przyjęliśmy, że odpalamy dziewięćdziesiątkę, męczymy się tam, no bo wiadomo, że tam się będziemy męczyć, męczymy się tam, ale każdy przedmiot, który tam będzie nam wypadać, jest, yy, jest prawie pewne, albo pewne, że wypadnie dziewięć dwa pięć, tak? Z mocą przedmiotu. No i po prostu żeśmy się przemęczyli, jeden, dwa dungeon, żeśmy przeszli albo żeśmy nie przeszli, różnie to bywało. Pomęczyliśmy się, zdobyliśmy te dziewięć dwa pięć. Ja akurat mam sztylet, a wolałbym mieć różdżkę, wiadomo, bo tam jest szczęśliwy traf. No ale przemęczyliśmy się i te obrażenia nam poszły w górę, więc też mm, chciałem wam to powiedzieć po prostu, że ta czarodziejka bije trochę może więcej teraz niż, niż powinna. Chociaż na dziewięćdziesiątym szóstym to już, to już, to już ten, to już, to już raczej normalne, że takie przedmioty się ma. To trochę wcześniej żeśmy zrobili. Ten build jest jednym słowem dobry, że rzucamy ścianę ognia, biegniemy dalej i oni teoretycznie będą wybuchać tam gdzieś z tyłu sobie. Tylko minus jest taki, że my nie będziemy zbytnio w stanie podnosić przedmiotów, jeżeli chcemy szybko przed siebie po prostu, bo on jest bardzo szybki ten build, on może być jednym z najszybszych. Tylko problem jest taki, że nie możemy wtedy po przedmioty się wracać. Ale mm, akurat teraz, jak sobie tak myślę, to mechanika sezonowa skarbce, która jest oparta na tym, że nasze przedmioty, większość ich, znaczna większość jest, jest schowana na końcu, na końcu podziemi skarbców, tak? Koszmarnych skarbców. I co za tym idzie, tam ten build będzie lepszy niż w normalnych podziemiach, ponieważ w normalnych podziemiach musielibyśmy się zatrzymywać po przedmioty, a tam nie będziemy musieli tego robić.
Nie jestem jeszcze gotowa.
Czyli teraz jak sobie tak myślę, to zaraz lecę na te skarbce. Jak ktoś będzie miał jakieśkolwiek pytania do tego buildu, bądź cokolwiek innego, odnośnie czarodziejki, odnośnie innych buildów jakichś moich, to śmiało albo w komentarzu, albo na transmisji live na Twitchu.
Skończyła mi się mana.
Tam na pewno szybciej będzie odpowiedź, ponieważ jak już jestem dostępny, to jestem zazwyczaj, mm, zazwyczaj po prostu online na live'ie.
który pewnie za chwilę się odpali w momencie, kiedy wrzucam ten materiał do internetu. Także dzięki za oglądanie. Jak uważacie, ta czarodziejka daje radę? Na pewno wizualnie, wizualnie wam mogę powiedzieć, że jest świetna. Patrzcie, rzucamy te meteoryty. Cztery meteoryty naraz spadają. Jeżeli ktoś by się zastanawiał, dlaczego jest taka niebieska poświata wokół nich, to wam mogę powiedzieć, że w momencie, kiedy mamy w momencie, kiedy mam... Kurczę, nie, nie odejmę wam skillów teraz. Ze ściany ognia wam odejmę. W momencie, kiedy mamy ścianę ognia na dziewięciu punktach, to jest ona normalna. W momencie, kiedy mamy na dziesięciu, to ona już ma taką niebieską poświatę. Widzicie, ten ogień jest taki zupełnie inny. I tak samo jest z meteorem. Jeżeli nie będziemy mieli, jeżeli nie będziemy mieli dziesięciu punktów meteor, to on jest normalny, a jak mamy <laughs> ponad dziesięć, jak mamy dziesięć i ponad, to on jest taki, taką ma, taki ten ogień jest taki lepszejszy, że tak powiem. Co by tu warto dodać jeszcze odnośnie wyglądu tego meteorytu, no to widzicie, że jak teraz on uderza w ziemię, to aż te kawałki ziemi do góry wyskakują. Jeżeli wy w grafice będziecie mieli mało efektów zaznaczone, to prawdopodobnie on już tak robić, o, on tak już wtedy nie robi. Wiadomo, gra jest dużo płynniejsza. Jeżeli ktoś ma słabszy sprzęcik czy coś, no to wtedy, no, albo po prostu jeżeli już kogoś męczą te efekty, to ja też czasem je wyłącz-, wyłączam, tak? Wyłączam. Bo tutaj teraz nad ogniem, jak widzicie, nie ma tego żaru, a w momencie, kiedy my damy te dużo efektów, to ten żar nad ogniem taki idzie, ten żar jakby z ogniska, nie? No. Jest, są to fajne efekty, ale na dłuższą metę, jak już później cały ekran jest w, tym, w tej ścianie ognia, potrafi to męczyć i trochę, no trochę, trochę dokucza już. Więc czasem to wy, wy, wyłączam. Dobrze, to jak już wyłączam, to, to na razie. Trzymajcie się. Dzięki za oglądanie.